No donate'a nie było, ja... Też mi się tak wydaje, że to przez to. Czekajcie.
Nowe C P U?
Wysyłałeś takie rzeczy?
Kurwa, to to nie.
<laughs> Nie, no kurwa.
to, to nie
Ale wysyłałeś takie rzeczy. Ja nie mówię, że dzisiaj to wysłałeś.
Pod Bogiem.
To jest twojego komunikatora. Czy to jest twój komunikator? Zobacz,
Wy jesteście jęci.
Majteczków delikatnie.
Mnie bawi, że na czacie właśnie się zleciała ekipa od Xayoo i piszą, że legenda, murem za Xayoo. Wy nie macie przed sobą Rybsona, wy nie macie przed sobą yy, świńskiego Bruce'a, tylko to jestem ja, druid. Mnie, ja nie działam na krzyki, nie?
Ja, ja serio, ja Sylwestra lubię, lubię jego materiały, nie mam do niego żadnego problemu, ale on już chyba dwa, trzy, trzy razy przy ogromnej widowni, no przypomniał o tych świniach, a już chcę kurwa o nich zapomnieć, nie? Wiecie, cały Twitch już kurwa o, o tych świniach wie, więc mam wyjebane, ale to jest kurwa YouTube, przyjdzie zaraz mi z YouTube'a kolejna jakaś fala widzów, zaraz, y, którzy mnie nie znają, którzy, no nie wiem, pierwszy raz to widzą i znowu się zacznie.
Ksajkowa, dla mnie to nie jest żadna afera, jeżeli dziewczyna miała piętnaście lat.
Okej.
Wiek zgody, czy ma piętnaście czy czterdzieści, co to jest za różnica?
Czyli uważasz, że nie ma czegoś takiego jak dojrzałość emocjonalna?
Jest, jest.
Wiesz, No to myślisz, że piętnastolatka jest dojrzała?
Yy, myślę, że to zależy od piętnastolatki. Raczej nie. Raczej średnio wyjęta z puli czterdziestka jest bardziej dojrzała emocjonalnie na pewno niż piętnastka.
okay. Okay.
Ale jest to wszystko legalne. Jest legalne. Jeżeli ludzie się zesrywają o moralność, dla mnie to jest moralne.
No tak.
Jakbym mógł sobie, no, jakbym mógł sobie jedną piętnastkę, to jedną piętnastkę, jakby była spoko.
okay.
Flash! Leci, leci, leci.
Nie mam, nie mam.
Bum, zostaj Marian, zostaj Marian.
Ja jestem pedofilem!
Jeszcze
Siema Bagi, mam nadzieję, że ty nie figlowałeś z piętnastolatkami jak twój szef.
Nie, ja jestem czysty. Powiem wam tak, jeśli coś wypłynie na mnie w internecie, to jest A I.
Zawsze będzie legenda, tak?
No przez to, co zrobił, to tak, tak mi się wydaje.
A, czyli przez to, co zrobił, to jest legenda.
znaczy, W sensie, <laughs> jakby miała mniej niż piętnaście, to może był jeszcze większą, nie?
<laughs> okay, okay.
Ale że miała piętnaście,
Ja ale dobra, weź człowieku.
Zrobienia i tak sobie leżę, ponieważ umówiłyśmy się z Lilą, że idziemy na śniadanie bez make-upów. No i ja się zastanawiam, że to jest dobry pomysł.
Ja pierdolę. Jak chodzę z kolegami na śniadanie w hotelach, to się umawiamy, że bez gaci chodzimy.
Nie, bo kurwa, naprawdę, jakby community Rybsona to jest kurwa największy spęd z pierdolin, przysięgam. Bo tam jest community X wymieszane z nowymi głowami kurwa z TikToka. Nie mówię, że wszyscy, ale kurwa większość ludzi od Rybsona są kurwa takie zjeby, serio. Jakby to są takie N P C-ty, które weszły w ten świat i kurwa nie wiedzą, co się dzieje, ale są takie edgy, takie edgy skurwynki.
Że odchodzi na emeryturę i ma dość projektów.
Ten też?
Nie chce mi się już k***a robić absolutnie nic w internecie. Nie będę żadnych gier robił z ekipą, jeździł na żadne wyjazdy. Zero I R L i same nudy j***ne. Emerytura streamerska.
Oczywiście klip.
A, to to jest emerytura. Jak nic nie robisz. Kur... to ja jestem na emeryturze pięć lat.
Mogę ci ufać? Jak nikomu innemu jesteś bezpieczna. Mam nadzieję, nikt nie wie.
Dumni Córki. Z, z legendą flirtuje. Pisz, pisz, wyślij. Oni mu tak, wyślij mu. Córka, wyślij mu tego softa. Ja ci zrobię.
Gdzieś.
Dwóch, dwóch, trzech, czterech.
Ty.
Co myślicie? Co myślicie o aferze?
Ale Xayoo, legenda, zawsze będę w niego wierzył. Nieważne, Marcin. Marcin, Takim, Marcin, takim trzymaj się.
okay.
Mógłbyś mojej babci do herbaty naszczać i tak będziesz dla mnie legendą.
Dla mnie to zachowanie, yy, to zachowanie, te wiadomości były w chuj niesmaczne. Ja jako osoba, która gdzieś, gdzieś tam hejtuje, czy to Pasuta, czy A M G, no to te wiadomości, wiadomo, nie są, nie mają tej skali, ale też są po prostu w podobnym, niefajnym smaku. Ja y, napisałem do Marcina Xayoo Majkuta bardzo długą wiadomość. Y, mam wrażenie, że Marcin troszkę, kurwa, nawet, nawet nie wiem, jak to określić, no. Coś się popierdoliło, bo od dwudziestu godzin tej wiadomości nawet nie wyświetlił, mimo że na przykład Rybson mu też pisał, że mi odpisał, ale, ale Marcin nie wyświetlił tej wiadomości, tylko napisał tweety. Nie wiem dokładnie, co mam z tym temacie zrobić. A, w ogóle kurwa ty, ry, ryby to tak mi kurwa szkoda, no nie? I tego całego projektu K M F, bo jak ktoś nie wie albo nie ogarnia, to yy, K M F ten yy, ogłosiło, że mają sponsora, no a dzień później drama. Zamykamy projekt pod nazwą K M F, w wyniku czego zdecydowaliśmy się rozwiązać współpracę z Operą G X. Jeden dzień kurwa miało człowieku ten. I jeszcze gadka pewnie z innymi sponsorami, też totalnie kurwa przepierdolona.
Xayoo siedział przy, stał przy schodach z innymi, wystawił do mnie rękę. Myślałam, żeby się, wiesz, po prostu pożegnać. No to okej, spoko, podaję rękę. On mnie przytrzymuje i mówi: Karolina, lubimy się czy nie? A ja tak, no nie, nie lubimy się. I czemu? No to mówię mu szczerze, <laughs> nie? I zaczął jakoś tam, że aha, czyli jesteś ignorantką. Ja takie, bo cię oceniam przez rzeczy, które robisz, jak się zachowujesz. A on zaczął mówić, że no, że on się, to były jakieś rzeczy wyrządzone innej osobie i on był wtedy innym człowiekiem i on wtedy Postępował wedle swoich uczuć i konkretnych sytuacji i nie powinnam go oceniać na podstawie jakiejś jednej sytuacji. No ale <laughs> na podstawie jakiej sytuacji mam go oceniać?
Nie wiem, że ja, na, ja powiedziałam, że, na, że za bycie gejem jest dożywocie powinno być. Ja widzę, że ja powiedziałam, że nienawidzę Ukraińców.
Ej, nóżki jakie mam blade teraz. Już nie są takie ciemne w porównaniu do mojego ciała. Czy to?
To nóg nie dałaś z tym opalaczem?
Pomyślałam, że to ciemne.
No co ty kurwa?
Wygląda...
Cało pier***ać.
Ej, kupmy sobie znowu teki, daj smoka tą proszę na ten w okno od razu.
no,
I raszujecie znowu to co w pistolu, wchodzicie do łącznika. I kupcie po flashu jeszcze na B, po flashu na B rzućcie górą.
Tomek, umiesz zajęcie?
Smoka okno Tom, smoka okno.
Daj zajęcie.
Smoka okno. I raszujcie z piwni.
Ja Środek z tym
Po flashu na B. A piwnicą, gdzie wy biegniecie? To co w pistolu mówię do was. A mnie nie było słychać.
Idę na rampę blisko.
Co? Oj, oj, oj. Ja ale nawet nie celował, ty.
Widzowie, skoro u Gucia mamy nowożabki, u Przychlasta Tentacjona mamy nowokrety, u Kubona mamy nowonoski, to może od teraz powinniśmy mówić na nowych widzów Xayoo jako nowoptewki? Co o tym sądzicie?
Nowo P D F-ki? Albo nowonarodzeni.
Czy mam jakiś beef z bandurą? Tak. Yy, nienawidzę tej kurwy. Uważam, że totalnie mu odpierdolę i chuj w dupę.
Okropna piosenka, wiecie co? Chyba żałuję, że słyszę teraz.
Ops, ops, cycki, cycki. Cycki. Ops.